Kinga? Kinga? Kotek? Dlaczego tak wcześnie wstałaś? Wracaj do łóżka, póki dzieci się nie obudzą. Mamy jeszcze 10 minut. Może zdążymy.
No, no. Gdybym się tak długo nie przyjaźniła z Kingą, no to kto wie? Przystojniaku.
Cześć, ale co ty tu robisz?
Cześć. A ty jak to nie pamiętasz? Kinga dzisiaj wychodzi, idzie do pracy, a my mamy wspólny dyżur. Naprawdę wystarczy wam 10 minut?
A wiesz, jakie są korki rano?